W związku z sezonem letnim nad morzem oraz odbywającymi się na terenie naszego województwa licznymi imprezami masowymi policjanci Centralnego Biura Śledczego realizują zadania związane z ujawnieniem i wykrywaniem przestępstw związanych z przemytem i handlem narkotykami. Właśnie podczas takich działań funkcjonariusze CBŚ w sobotę rano tuż po przekroczeniu granicy na jednej ze stacji paliw w busie zatrzymali 33-latka. Po przeszukaniu należącego do niego bagażu odnaleźli prawie 7 kg amfetaminy. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu. Zabezpieczona amfetamina została przewieziona do biegłego z laboratorium kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie. Podczas badań okazało się, że jest to czysta amfetamina. Bardzo często tego rodzaju środek odurzający, zanim zostanie wprowadzony na rynek, jest jeszcze mieszany z innymi substancjami. W taki sposób z kilograma uzyskuje się nawet 3 kg narkotyku. Szacunkowa wartość zabezpieczonej amfetaminy na detalicznym czarnym rynku to kwota sięgająca 500 000 złotych. Mężczyzna jeszcze w sobotę usłyszał zarzut dotyczący wewnątrzwspólnotowego nabycia znacznej ilości środka odurzającego. W niedzielę sąd zdecydował o jego tymczasowym aresztowaniu na okres 3 miesięcy. Za to przestępstwo grozi kara od 3 do 15 lat pozbawienia wolności.